No, proszę Państwa, kolejny tydzień. No, generalnie mam problem, czy nagrywanie raz na tydzień, takiego, jak to mówią inni moi koledzy z, z YouTube'a, materiału. Tak, jeden pan to mówi, że południowy materiał, popołudniowy materiał, że to materiał on robi. Czyli to samo co ja, tylko że on mówi materiał. A ja nie wiem, raz powiedziałem, że e, to jest serial i że to już trzydzieści parę odcinków. Jedna pani powiedziała, proszę pana, to nie jest serial, to jest podcast kabaretowy, tak mi napisała. Ja widzę, że państwo nie mają innych problemów, dobrze. Więc załóżmy, że to będzie, <laughs> nie wiem, filmik, film, wszystko jedno, no. No i właśnie, ja, proszę państwa, taki problem, że u nas jest tak, że jak my nagramy coś i potem <clears throat> patrzymy po paru dniach, ile osób oglądało, a że straszny rozrzut jest. Na przykład ostatni film nawet pięć tysięcy nie osiągnął, przedostatni ponad pięć tysięcy, ale było kilka takich, co miało kilkanaście tysięcy. Czym się państwo kierują? Czy tytuł jest ważny? Gdybym dał na przykład, nie wiem, tytuł Kaczyński zastrzelił Tuska. O, albo odwrotnie, Tusk zastrzelił. Czy to państwo by wszyscy klikali? Czy może, nie wiem, trzecia wojna, e, a już lepiej nie, nie było wojny. W każdym razie błagam was w tych komentarzach, napiszcie, bo dzisiaj będzie o komentarzach też. A o czym jeszcze dzisiaj będzie, proszę państwa? No dwa lata koalicji strzeliło jak z, z bata i o tym będzie, bo trzeba powiedzieć. Rolnicy <clears throat> bardzo się zmienili, bo znowu chcą wyjść z Unii. To będzie o tym, nawet zdjęcia będą. No i proszę Państwa, właśnie odpowiedzi na te komentarze. No to właściwie program na dziś mamy.
A za szybą kraj, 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 kraj największych jaj, jaj, jaj. I nie wiem, co to mnie tak do przodu rwie.
Dwa lata rządów koalicji piętnastego października lub jak niektórzy mówią trzynastego grudnia. Jak zwał, tak zwał, wiadomo o co chodzi. No i podsumowania. Pan Donald pokazał się publicznie, powiedział, że no trzydzieści procent ludzi akceptuje to jego postępowanie, to jego całej koalicji i tak dalej. No i, no ale jest tak, że przed wyborami napisali na inter-, w internecie, czy na, w internecie taką stronę internetową sto konkretów kropka p l. No i każdy sobie przeczytał, kto ma komputer, a ja mam. Mało tego, umiem czytać. No tych sto konkretów strasznie dużo. Tam zdaje się nawet było dopisane, że sto konkretów na sto dni. No ale już tego nie będę się czepiał. Dwa lata minęły i z tych konkretów to nawet połowa chyba. No, pan Tusk mówi, no tak, ale on mówił w swoim imieniu, a tam jeszcze jest P S L, te drugie tam co dwadzieścia pięćdziesiąt i tak dalej. I oni przecież, no, nie, że się tłumaczył, ale nie. Mnie najbardziej jednak trochę tak ubodło, że Taka była zapowiedź, obietnica, że oddzielą stanowisko prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości. No bo ten facet był, był taki Ziobro, on związany był i on był i prokurator generalny, tak jak tam taka ruska babka. Obrać, obrócisz tu, zdejmiesz, wyskoczy prokurator, zamkniesz. No i myślałem, że to zmienię, bo to panu Bodnarowi to nie przeszkadzało, bo może mu nie przeszkadzało. Ja już mówiłem parę razy, że on tak siedział na dwóch stołkach i jak tu mu coś nie szło, to skakał tam i też mu nie szło. No to myślałem, że może temu panu Żurkowi, no to przecież będzie przeszkadzało. Nawet miałem taki głupi pomysł, znaczy głupi, ja to nie mam głupich, mądry, że pan Sienkiewicz, bo on wykształcony w tej branży, został prokuratorem generalnym, ale widać coś nie bardzo panu Tuskowi pasowało, czy coś, to go wysłał do Brukseli i on teraz w internecie nadaje z tej Brukseli. On tam ma spokój. To by miał zapieprz jak cholera. Mówię zapieprz, może to nie... Ale co? To jest internet, wolno i już, no. Leszek Miller, były premier. No byłych premierów to my pełno mamy, nawet Pawlak były premier. No i on, były premier, powiedział, że to ma nawet zapisane, żeby mnie, że on napisał, że nawet czarodziej niewiele mógłby zrobić. Tak powiedział. No przecież Miller to czarodziej, no i, czyli że to niełatwo. I te trzydzieści procent poparcia to niby mało, niby dużo. Nie wiem, powiem wam szczerze, nie wiem, czy was pytali, czy nie, mnie nigdy. No przecież no to można zapytać, a kogo ja bym chciał, nie? Ale ja chodzę, nikt mnie nigdzie nie pyta, no. es em esy nie przychodzą, bez przerwy mnie pytają, czy ja wolę Lidl od Biedronki. No to ja mam jeden sklep blisko, drugi daleko, to wiadomo, co ja wolę. Ale tak, to jest taki problem społeczeństwa. A tutaj, że czy byście chcieli tego i co chwilę jakieś sondaże drukują. A ja chodzę taki niedoceniony, bo mnie nikt nie pyta. Napiszcie, czy was pytają, czy, czy może oni chodzą jakąś inną trasą i to ja staną gdzieś na rogu tej i tej ulicy, może mnie zapytają. No proszę Państwa, ważnymi takimi danymi to są na przykład inflacja i takie dane. I się okazuje, że inflacja jest w porządku. Chociaż za czasów pana Morawieckiego i spółki to była około siedemnaście procent, no teraz jest cztery procent. I to podobno lepiej, ja myślę, że dużo lepiej. Czyli mało, tak ceny mało rosną. No i e, sprawdziłem w sklepie, chodzę, tak patrzę, bo ja jak dużo kupuję, a potem się dowiaduję przy kasie, czy to drogo, czy tanio. No i tak od paru miesięcy właściwie płacę tyle samo, nie powiem ile, bo zaraz ktoś powie, oj, ten to się... Ale jaja podrożały, to zauważyłem. No bo mnie jeden dietetyk powiedział, że jajka trzeba jeść, że to nie, nie że cholesterol, tylko że to podobno niezdrowe nie jest. Ino, że zdrowe, to jak mi pozwolił, a ja lubię, ale podrożały. No ale kochani, w naszym kraju, że jaja drożeją, to się nie dziwię, jak tu jaja na okrągło. No już o tym mówiłem, ale Państwo o tym czytali, że nasza gospodarka dwudziesta na świecie. Ktoś policzył. Jak oni to liczą? Nie wiem. No i że oni takich tych dwudziestu się spotykają, nazywa się G dwadzieścia. No.
No to nie wiem, i że my niby tam mamy być. No ale jak oni powiedzą tym, tym dwudziestu, jeden musi wyjść, bo Polska musi wyjść. No to mogą się, nie wiem, będą nas nie lubić, czy co. To pewno zrobią dla świętego spokoju G dwadzieścia jeden i to będzie specjalnie dla Polski zrobione oczko. No, <laughs> fajnie. Wiecie co? Poza tym, co się dzieje. Rolnicy znowu chcą wyjść z Unii Europejskiej. Tak naprawdę oni nigdy nie chcieli. Tu macie zdjęcie, jak był takie, było to referendum, żeby nas przyjąć do Unii. Nie chcieli strasznie. I, i to jest właśnie wtedy, jak wyglądali na, na tych protestach. A teraz jest zdjęcie, jak teraz protestują. I też protestują, że nie chcą do Unii. Jeśli chodzi o te pieniądze, które z Unii na rolnictwo, to u nas jakoś tak my czołówka europejska, czy jeżeli nie number one. No ale co z tego? Rolnik jest uczciwy, ambitny i on sam chce zarabiać, a nie żeby mu Unia dawała. No okazuje się, że opozycja może sobie za, za dobrze nie radzi. A może radzi? Ja nie wiem. Pan Kaczyński grzmi. A, dobry, on mój rówieśnik, a naprawdę zdrowo wygląda i tak mina. Czyli no źle nie jest, ale ktoś zaprosił tego Kaszpirowskiego do Polski. No ja nie wiem, no pewno nie Tusk, no bo po co mu jeszcze na głowie? I żeby pomógł, a może Tusk, a, a może opozycja. W każdym razie będzie występował w hali Pruszkowie. Ja od razu, jak jestem, wszedłem na stronę tego, tej hali, jakie mają imprezy, nie? I on, ten Kaszpirowski, jest w dziedzinie stand-up kabaret. Tak wpisane, bo mają taką rubrykę. No ale no, młodszy muszę przypomnieć. Kaszpirowski to był taki, był, on jest dalej, taki uzdrowiciel. I on uzdrawiał przez telewizję. I tak robili mu zbliżenie, tak, o, jak ja jestem. I on tak, może to zdejmę, tak, tak patrzył w kamerę, mówił, jeden, dwa, trzy, cztery. Ja tak mogę to stóp, ja ruski trochę znam. I tak gadał, gadał tego i podobno ludzie tak patrzyli i zdrowieli przez to. No. On dziś jest napisane, dziś teraz wszystko przeczytam. On leczy, miliony osób go oglądały, nawet dziesiątki milionów. I on mówi, że on leczy od alkoholizmu. O, to może ja go raz obejrzę. Znaczy nie, że alkoholizm, wiecie, ale lubię czasami, no, <laughs> przepraszam, tak trochę po polsku. I od alkoholizmu on leczył, aż po uzupełnianie braków w uzębieniu. Czyli tak, tak napisane jest. To znaczy, że człowiek patrzył, a tu było zęby rosły. No to naprawdę gigantyczny facet. I do nas przyjeżdża. Pan Jarosław, pan prezes, ja, ja tak mówię pan Jarosław, to mój rówieśnik, wprawdzie bo brudzia nie piliśmy. Ja bym tam chętnie, ale to nie ma okazji i chyba nie będzie.
No to on w czasie tych wystąpień ostatnio, co w soboty były, jakby tak namaścił pana Czarnka. Bo powiedział, to jest pana była premier, że tam Szydło, że ona premier, to wicepremier były. Tam ma, ten, tego, a to jest były premier Morawiecki, a to, a to być może przyszły premier Czarnek. I na niego pokazał. A Czarnek tak. <laughs> I widać aktywnie teraz ten Czarnek, ojejku. Pokazał się gdzieś na Śląsk, pojechał czy gdzieś tam, na południe. Takie spotkanie miał, czy co? I z, razem z Bąkiewiczem we dwóch. I oni powiedzieli takie hasło, że jeżeli muszę, muszę przeczytać. Stop szaleństwom obecnej władzy. O! No bo wiadomo, że jak oni nie rządzą, to reszta to szaleństwo. No i Bąkiewicz ostatnio, on tak dobrze nie ma. No, stworzył ten ruch obrony granic. I co? Obronił. Nie było przed kim, bo tam stali na tej zachodniej granicy, chcieli złapać kogoś, nie wyszło nikogo, na żółto przebrani. No ale tam do jakiegoś tego strażnika granicznego, do policjanta się zwracali brzydko, że co, że zdrajcy są, że tego, no, że pilnują granicy, a oni też pilnują. To co taka konkurencja? No ale sąd w końcu, ale ukarał tego Bąkiewicza. Wiecie, jaką karę dostał? Może nie wiecie. Dostał zakaz zbliżania się do granicy na mniej niż jeden kilometr. To jest numer. To jak? On już za granicę nie wyjedzie. No bo jak będzie chciał, no to kilometr go, ta, panie, zakaz ma pan. Chyba że nie, będzie górą jakoś. No, samolotem też nie, bo tam jest, też jest granica napisana na Okęciu. To nie, no już jest kilometr. No, do Okęcia nie będzie mógł podjechać. Chociaż do Okę- na Okęcie nie ma co jechać, bo jest afera. Protesty są różne, wiecie, że tam w toalecie męskiej, tak, oj, pisanie było, że w toalecie męskiej, tu na zdjęciu widzicie, jest tak, że pisuary są obok siebie i nie ma takiej dzielonej tej, takiej ścianki. Że stoją se panowie i tak mówią, jeden drugiemu tak, tego, tego, tego. A niektórzy nie chcą. No i, i właśnie, że, że mamo, tego, no zobaczymy, jak się to Okęcie rozwinie. Na razie nie jest to problem Bąkiewicza. No jak już mówimy o wielkich politykach, to panowie Wąsik i Kamieński, oni ciągle tak w parze, jak Flip i Flap. Zresztą tak trochę wyglądają jak Flip i Flap, no. Jak razem tak wyjdą, to nawet zabawnie wygląda. No to teraz znowu zabrał im immunitet Parlament Europejski i już nie mają go. To może ich będą mogli znowu capnąć, jak przez to Okęcie będą wracać. To ja nie wiem. W każdym razie miło nie. Chociaż na razie, o tym co wcześniej już o tym mówiłem, tacy winni dużych nawet przekrętów, nawet Obajtek już nie ma tego immunitetu, to oni, to jest największe, co może spotkać takiego byłego polityka, postawienie zarzutów. Poza tym nic. Nawet takie hasło ktoś ukrył, ktoś ułożył, przepraszam, z Brukseli do celi. Parlament Europejski to daleko od nas, zabrał immunitet, ale nasz Sejm haruje, zatwierdził ostatnio parę rzeczy. Na przykład, że zakaz hodowli zwierząt na futra.
No to się ucieszyli we Francji, w Paryżu, w Istambule, bo tam nie, tam wolno. Czyli konkurencja polska była na drugim miejscu w Europie w ilości sprzedawanych, produkowanych futer. Już nie będziemy, a oni mogą, no to tak mają. O, a nasze panie elegantki będą mogły, będą musiały jechać albo tu, albo tu. No to jest tak, że jak zwierzę się hoduje na futro, to już nie wolno. Ale jak na przykład zwierzę się hoduje, żeby je zjeść, czyli, a to, to co to świnia winna, że nie wygląda jak norka? No to, to przecież w końcu to zwierzę i to zwierzę, no to, to te świnie wolno. Czyli ten protestuje, żeby tego futra ta kobieta nie nosiła, a potem idzie na schabowego. A nie wiem, z jakich zwierząt się robi buty skórzane. Za moich czasów mówiono skórkowe, prawda? <laughs> Skórkowaniec nosił skórkowe buty, tak? No to, to też jest jakiegoś zwierzęcia. To jest jakiś rasizm. To tak za Orwella. Jedne zwierzęta są bardziej e, takie mądre i lepsze, i, a drugie nie. Orwell się robi w Polsce i, i to wolno, a to nie wolno. No, chociaż Sejm jeszcze też poszalał i zatwierdził ustawę. To nie jest tak do końca o związkach partnerskich, tylko że będzie można, jak się kiedyś mówiło, żyć na tramwajowy bilet. I właściwie ta ustawa nie mówi, jakiej płci mają być te osoby, raczej przeciwnej. Hetero to się teraz nazywa tak mądrze. I, i teraz będzie tak, że nie, nie trzeba iść do księdza, to, to na pewno Kościół będzie protestował, bo to kasy cholera zabrać. Do notariusza ci będzie szło. Dzisiaj zatwierdzili, nie wiem kiedy będziecie oglądali to, ale zatwierdzili, o, że dwie osoby powiedzą, no my chcemy razem iść przez życie, no to idą do notariusza, nazwisko tu, dowód osobisty, chlap, piętnaście złotych czy ile, można już. Przypuszczam, że żeby chcieli się rozejść, to znowu do notariusza i chlap. Ja nawet kiedyś żartowałem, że to powinno być tak na komendzie. Policjant może mieć prawo tak samo. Pani chce z tym panem? Tak. Na pewno? No, na pewno. Ciach. Wszystko jedno kto będzie mógł teraz już notariusz. Oczywiście pan Kaczyński bardzo oburzony, że taka granda. No bo on człowiek doświadczony w sprawach małżeńskich i tak dalej, to się na tym zna, prawda? Oburzony strasznie. Pan Kurski też oburzony, bo on biedny musiał raz ślub brać, potem dwadzieścia lat z żoną był, troje dzieci miał, a potem zakochał się, on to mówił, był wywiad takiej jednej stacji, co nie powiem jak się nazywa, i on powiedział, że no trudno, on się zakochał w tej drugiej pani, co teraz jest, i, ten, i jakiś biskupi w Łagiewnikach mu ślub, i że on udowodnił, że tamten ślub był niepoprawny, bo on, bo on się niby kochał, ale się nie kochał, te troje dzieci, nie wiem, to bocian czy co, no i teraz on, już teraz jest dobrze, no. Czyli ten, to nie wiem, ile to kosztuje w tym kościele, żeby, żeby takie <laughs> pierdoły uwierzyć. No ale, ale on się nie powiedział, bo ten długo nie słyszał, jak gada, no. Że tak, że on teraz już jest, według niego wszystko w porządku. Obiecałem Państwu, że będą komentarze, jakie A nie będę już czytał dzisiaj, bo naprawdę sporo jest tego i bardzo Państwa proszę o komentarze, o tak zwane lajki, o co tam jeszcze, subskrypcje i w ogóle i, i odpiszcie mi, dlaczego nie, jeden film ma tyle, drugi tyle. Przecież nie możecie powiedzieć, że jeden lepszy, drugi gorszy, bo jakbyście tylko włączyli, to już by ktoś oglądał i pach, internet by powiedział, YouTube oglądał ktoś. Nie, także może tytuły trzeba będzie bardziej sensacyjne wymyślać, no ale żeby całkiem do końca nie było tak źle, to ostatnio dostałem w komentarzach dwa takie. Bo te wszystkie, że dobrze, jak ja pana lubię, a tego to zostawię sobie za tydzień, ale jedna pani napisała u mnie stary komuch, tak, no fakt, że młody nie jestem i urodziłem się w czasach, gdzie nie, znaczy, taki był ustrój, że ja jako dziecko nie należałem do żadnej partii, no i nie zdążyłem się zapisać, a się ustrój zmienił. To jest druga. A drugi na przykład pan napisał o mnie, wśród, nie wiem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent bardzo miłych wpisów napisał, że jestem pisior niemyty. To ja nie wiem dlaczego niemyty. Ja widziałem paru pisiorów i tak widać, że pod prysznic wchodził. Dobra, kochani, a jeszcze jeden pan, to wam muszę powiedzieć, pan Damian Kiecol przysłał mi takie zdjęcie. Ach, obrazek sam wykombinował i namalował. Drozda królem, tak napisał. No, jak wam się podoba, napiszcie i oglądajcie i w ogóle rób ta co chce ta.
A za szybą kraj, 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 kraj największych jaj, jaj, jaj. Nie wiem, co to mnie tak do przodu rwie. Hej!